Kowalski, Bednarz, Janowski i Thomsen. Dobrze Bartłomiej Kowalski, dobrze Maciej Janowski. Bednarz uślizgnął się delikatnie przy krawężniku. Thomsen próbuje rozpędzać się gdzieś zza pleców Adama Bednarza, ale na razie to Spartanie jadą na pięć do jednego. Kowalski bliziutko krawężnika. Maciej Janowski wypuszcza się szerzej, troszeczkę wzorem pierwszego wyścigu, gdy gonił Martina Vaculika. No i wygląda to dla podopiecznych Dariusza Śledzia obiecująco. Wygląda to wręcz coraz lepiej z metra na metr, bo Anders Thomsen nie odrabia, chociaż teraz agresywnie wszedł na szeroko w ten drugi łuk, próbując wykorzystać fakt, że Bartek Kowalski kurczowo trzyma się wewnętrznej, ale na razie ta wewnętrzna jest jego sprzymierzeńcem. Thomsen nie ustaje w bojach. Adam Bednarz na chwilę dosłownie wysforował się przed swojego kolegę, ale chyba uznał, że lepiej mu będzie nie przeszkadzać, bo jeżeli ktoś ma wrocławian przedzielić, no to zdecydowanie prędzej właśnie Anders Thomsen, któremu zostało jeszcze jedno okrążenie. Maciej Janowski dogląda Bartka Kowalskiego, teraz być może poczeka trochę na swojego kolegę, chociaż Anders Thomsen jest bardzo szybki. Trybuny eksplodowały, bo wydawało się ludziom zgromadzonych na trybunach, że tak, Thomsen przejdzie. Przejdzie ostatecznie.